Strona.
Przewali mi ta skóra.
Ale to jest...
Temu to już te... Nie, nie nagrywaj tego.
Nagrywaj to, jak go boli. No mnie nie nagrywaj.
Je, jeszcze chwila i po palcu. Chwila i przeharatane by to było.
Cześć, siemanko, ja jestem Seweryn z kanału Rybnięci. Jest dwudziestego pierwszego listopada. Jadę właśnie na jezioro Goczałkowickie zobaczyć, czy jeszcze jakieś ryby biorą z płytkiej wody. Na ostatnim filmiku mogliście zobaczyć, co połowiłem. No i postanowiłem sprawdzić, czy, czy jeszcze coś bierze. Rano był niezły przymrozek, także może być różnie. No ale postaram się coś złowić. Mam nadzieję na jakieś leszcze, łocie, a może jakiś karp się jeszcze zimowy trafi. Zobaczymy. Widzimy się nad wodą. Siemanko. Tak, zanęta nie będzie jakaś skomplikowana. Jedna z jakichś tańszych tam zanęt, leszczowa. Mam zamiar tu złowić jakieś duże leszcze. Tak, śmieci do środka. Tak damy z pół kilo. Strzelimy kilka kul. Zobaczymy. No, powinno starczyć. Tak. <clears throat> Do tego dodam trochę gliny, żeby przyciemnić tą zanętę. Ostatnio mi się to sprawdziło. O. O, potem to... O. Gdzieś tyle.
Tak, troszeczkę kukurydza. Też nie za dużo. A na hak wylądują robaczki czerwone. Zobaczymy, co z tego będzie. Tak, było podwójne branko. Możecie zobaczyć takie dwa ładne leszcze. O, no, bardzo fajne. Także lądują do wody. Walczymy dalej. Bierze, bierze. Kurde, pięknie.
Ale teraz rzuciłem. Teraz rzuciłem.
Ale no, tak to jest.
Panie Marianie, mogę cię prosić o podbierak, jak już nic nie robisz dzisiaj.
Pewnie, że tak. Tylko nie wiem, gdzie jest.
Gdzieś tu był.
My tu podbieraków
Kurde, dzisiaj Mateusz nas punktuje.
mało używamy.
Niestety.
No, nie ma. Muszę cię przeprosić, panie Mateuszu.
O, już jest tu.
Nie może jakiś mega, ale śliczny.
No, piękny. Daj go jeszcze tak do przodu. Do kamery go posuń.
Buzi i do wody.
Dwudziesty pierwszy.
Aha. Tak. Aparat się rozładował. Spróbuję coś nakręcić komórką. No nie wiem, co z tego będzie. Zobaczymy. Kolejne branko jest. Prawdopodobnie leszcz. Pogoda zrobiła się naprawdę super. Kurczę, słoneczko świeci, dwudziestego pierwszego listopada. Powinno być pół metra śniegu.
Tak, ale zobaczymy. Zobaczymy, co jest na końcu przyponu.
Delikatnie, bo <clears throat> czternastka przypon, nie?
Mówisz przypon czternastka? Haczyk?
A ty też czternastka.
Tak, o, już go mamy.
Samica ma siłę.
Zaraz weźmiemy podbierak. Co? No leszczyk, leszczyk. Oj, to ładny leszczyk, naprawdę. Tak, już powoli kończymy zasiadkę. Znowu udało się złowić kilka naprawdę fajnych leszczy. dwudziestego pierwszego listopada na te miejsce na Goczałkowicach to jest naprawdę według mnie bardzo dobrze. Naprawdę te leszcze są spore, bo takie czterdziestki, pięćdziesiątki. Co więcej, zapraszam do subskrypcji. Dzięki za oglądanie.